Straż Miejska z gminy Trzcianka przeprowadziła kontrolę wywozu nieczystości. Od października ubiegłego roku do lutego sprawdzano w Siedlisku dokumenty za wywóz szamba. Ta kontrola spowodowana była złymi wynikami jakości wody. Bakterie pojawiły się latem ubiegłego roku.
Ta kontrola była spowodowana tym, że w 2014 roku latem, to było prawdopodobnie w miesiącu lipcu, zostały przeprowadzone badania takiego stawu, w którym stwierdzono bakterie, które mogły być spowodowane właśnie zanieczyszczeniami w związku z fekaliami, które pochodzą z gospodarstw domowych.
Kontrolą objęto ponad 130 nieruchomości, w wyniku której w 50 przypadkach stwierdzono brak umów na wywóz ścieków, w 25 zaś stwierdzono brak rachunków odbioru nieczystości.
Moim zdaniem powinno się dookoła przekopać i zobaczyć, czy faktycznie ludzie są popodłączani, bo z tego, że tam ludzie nie mają rachunków, czy tam, że nie mają faktur, no to wychodzi z tego, no jest bezrobocie, bieda i można powiedzieć, że ludzie starają się w jakiś inny sposób, żeby to wywieźć za tańsze pieniądze.
Niektóre osoby zawarły umowy z wywoźnikiem, który jest uprawniony do wywozu szamba z terenu gminy Trzcianka. Niemniej jednak to są umowy cywilnoprawne. To oznacza, że szambo z ich posesji nie jest wywożone regularnie. Ponadto mieszkańcy Siedliska sami musieli zabiegać o wywóz nieczystości. Problemem było także to, że mieszkańcy zlecali odbiór ścieków osobom bez uprawnień. Jeden sąsiad opróżniał szambo drugiemu.
Nie, no czysto jest, elegancko.
Moim zdaniem raczej nie, no jest elegancko, czysto.
Kontrola objęła większość gospodarstw na terenie Siedliska. W kilku przypadkach okazało się, że prawdopodobnie ludzie wylewali ścieki wprost do pobliskiego jeziora. Jednak mieszkańcy Siedliska przekonują, że ich miejscowość nie jest zanieczyszczona. Zwracają też uwagę na zanieczyszczenia gruntów. Natomiast nie przywiązują znaczenia do tego, co jest pod ziemią. A przecież wylewane fekalia powodują zagrożenia epidemiologiczne i bakteriologiczne, co nie jest neutralne nie tylko dla naszego środowiska, ale i zdrowia. Aleksandra Lipiec, Telewizja Asta.